Oh mamma mia, oh mamma mia.
Do pracy! Czekamy na ciebie, nie zwlekaj, dziewczyno, nie zwlekaj, bo wypłaty nie będzie. Marysia, Marysia, do pracy.
Co to Marysia właściwie sobie wyobraża? Przecież to ma być nasz No i widzisz, Krysiu, zrobimy sobie sklepik.
Jakie mi wychodzą piękne świeczki.
Malutki i fajniutki.
Tak to zwijasz zwyczajnie, zwyczajnie zwijasz.
Ja robię teraz aniołki. A ty co robisz? Świeczki.
W ten sposób. A ty co robisz dalej te aniołki?
Pachną, pachną.
Myślisz, że sklep będzie na wiosnę gotowy? Jeszcze mamy trochę za mało asortymentu, nie uważasz?
Tak jest. Ja wyobraź sobie, Marysiu, ostatnio nagrywałam grę.
No dobrze, no.
To znaczy takie
Będzie co będzie.
ciekawe doświadczenie miałam z komputerem, w postaci gry komputerowej.
Ale świeczki pachną pszczółkami. Rewelacja.
Na wiosnę to trzeba będzie kwiatki sadzić i na grządki zaglądać. A póki co moje aniołki, ta ta tam tam tam, aniołek, fiołek, róża bez, konwalia walia, wściekły pies. Na górze róże, na dole fiołki, kochajmy się jak dwa aniołki, jak dwa aniołki, jak dwa aniołki, Marysiu, jak dwa aniołki. No, ja tutaj mam całą masę tych aniołków. I jak się dwa aniołki nie pokochają, to jak się mają kochać całe tłumy?
Rewelacja. No świetne.
Nie tak.
Świetne są.
Więcej miejsca.
To się im troszkę.
No. Tak, sklepik musimy zrobić i to koniecznie.
Do pudełeczka. Tak.
Nawet jeśli nie będziemy mieć nikogo, to będziemy mieć przynajmniej, Marysiu, satysfakcję.
Spójrz. Sam miód, nie uważasz?
Satisfaction. Że umiemy sobie same coś zrobić.
O, jeszcze zrobię parę i pójdę kończyć mój koncert.
Prawda. No ja już zrobiłam, wyobraź sobie, całą masę tych aniołów.
To znaczy kończyć pierwszą część, a zaczynać drugą część mojego koncertu.
Najwyżej do jakiegoś teledysku będzie.
Tak, no będzie ciekawa przygoda w kosmosie.
Nie wiem, koncert, no rób sobie koncert.
A do pracy zawsze zdążę. Praca nie zając, nie ucieknie.
Na mnie nie, ja ci nie pomogę.
Chociaż tak naprawdę zające to, wiesz, Krzysiu, to są na Wielkanoc dopiero.
Ja robię coś innego. Coś równie miłego i fajnego.
Przychodzi zajączek dopiero na Wielkanoc.
Tadam.
No. I tak by to można było
Aniołki. Aniołki.
rzec.
Aniołki.
Świetna sprawa.
Sklepik moich marzeń już jest całkiem blisko.
No. Sklepik moich marzeń.
Mój wymarzony to też jest taki sklepik.
Tylko żeby jeszcze klienci przyszli. Którzy by mi to coś, którzy by nam to coś kupili, prawda?
Całkiem fajnym klimatem.
Nie? No.